Siemano. Wróciłem do miejsca, w którym byłem w zeszłym tygodniu. Chcę się tu ustawić z płucznią i przerzucić trochę materiału. Jest tutaj bardzo fajny taki odkładająca się ciężka frakcja. Można to będzie fajnie nakładać prosto z rzeki łopatą na płucznię prawdopodobnie. Zależy jeszcze, w którym miejscu zrobię tamę, ale może być ciekawie. No, idę zejść do rzeki i się zacząć powoli ustawiać. A i po takich wyprawach jak chodzicie, to uważajcie na kleszcze. Jest już plugastwo wypełzło i już się kręcą, także trzeba uważać, oglądać ciało po spacerach, żeby tam nic się nie przytrafiło. Dobra, do zobaczenia za moment. Zobaczcie moje pierwsze znalezisko, dopiero położyłem płucznię, odwracam się i poprzednio tu byłem, prawdopodobnie nawet na tym stałem. Nie zauważyłem tego. Takie ciężkie dosyć. No, jaki fajny materialik. Trzeba to odłożyć i puścić później. Zabierzemy to stąd, żeby nie śmiecić tutaj tak. Jest jakaś taka wykładzina, tam jest lodówka, mnóstwo rzeczy. Nie rozumiem ludzi, że nie można tego spakować, wywieźć do firmy sprzątającej. Nie ma problemu. Dobra, biorę się i... O, komary już gryzą. Biorę się i działam z tamą. Jeszcze znalazłem kawałeczek porcelany. No, kiedyś musiał być naprawdę ładny talerzyk, dosyć stary. Ale nie ma tu raczej żadnych oznaczeń z tyłu widocznych. Zobaczymy później. Dobra, buduję tamę. Tego nie ruszę.
Znalazłem. O, proszę bardzo, jeszcze jakie skarby. Rower. A tutaj garniec. Wybiorę to z tego, może będzie pełny złota. Zobaczymy. Niestety zbliża się burza. Zaczyna grzmieć. Nie wiem, czy zostawać tutaj, czy przejdzie bokiem, czy nie. Pewnie znając moje szczęście nie. Coś tu już zbudowałem, powoli zaczyna to pracować. Także jeszcze chwilę tu będę. W ostateczności po prostu nie będę nagrywał. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Słuchajcie, zaczyna powoli kropić, więc z filmu pewnie nie będzie nic wielkiego. No ale ja tu już się ustawiam, zaczynam puszczać na płucznie i powoli będziemy produkować. Pogoda się unormowała. Na razie nie pada. Ja tutaj sobie powoli podaję na płucznie. Powoli, no nie tak powoli, to jest jednak rekin, więc sobie radzi z tym. No, ale zrobiło się strasznie gorąco. Tutaj sobie kamyczki świrują. Trzeba zawsze pamiętać, żeby czyścić ten tył płuczni. Wtedy jest normalny przepływ wody i nie ma z tym jakby problemu. A tutaj sobie leży ładny kamyczek. Fajny. Przejrzysty? No tak. Coś tam przez niego widać. Zabiorę go. Będzie na czym ćwiczyć szlifowanie. Dobrze, walczę dalej. Włączę się za chwilę. No. I będzie fajnie.
Tym razem płucznię ustawiłem pod mniejszym kątem, żeby troszkę ją zwolnić, ale doradził mi to człowiek z grupy Polscy Poszukiwacze Złota, Krzysztof, za co mu bardzo dziękuję. To właśnie fajnie jest nagrywać te filmy, bo zawsze coś nowego, ciekawego człowiek się dowie. No i nie będę was tu gadaniną zanudzać. Za chwilę dokończę to wiaderko i biorę się za wyczyszczenie gumy. No a resztę zrobimy już prawdopodobnie w domu. Nie będę chyba raczej tutaj miską tego próbował przetrzepać. W domu na spokojnie, może coś, może jakieś złotko dzięki temu odzyskamy. Dobrze. Idę dalej. Jeszcze muszę worek przynieść. Pozbierać trochę tych śmieci z rzeki, bo wkurza mnie to strasznie. Nie wiem tylko, jak ja się z tym całym złomem zabiorę. Prawdopodobnie zostawię go tutaj i się wróci po to, jak będziemy tu samochodem. Dobra. Biorę się do roboty. No i teraz konkurs, kto wypatrzy złocinkę. Wyczyściłem już materiał, posegregowałem go sobie na frakcję, co wam zaraz pokażę. I pokażę wam złocinkę. Najprawdziwszą złocinkę z Kaszub. Tutaj. Bardzo fajna, już taka, że może ją zobaczycie u mnie na palcu. Niestety nie udało mi się jej wziąć na palec, musiałem ją wsadzić do butelki, jest tak malutka, że no nie widać jej. I teraz tak, tutaj jest frakcja, która mnie interesuje najbardziej. Taki około 4 mm kamyczek. Tutaj jest drobniejszy, około 2. I to najprawdopodobniej zabiorę ze sobą do domu i będę to jeszcze w domu przeglądał. Spróbuję to potraktować światłem UV. W międzyczasie z tego wszystkiego wybrałem kilka rzeczy. Ten kamień akurat jest skamieliną.
Są tutaj jakieś fajne takie robaczki. Może go troszkę wyczyszczę i zobaczę, co to takiego. I teraz tak. To mi się po prostu podobało. O ten. A ta reszta to w większości jakieś takie kwarcyki, coś takiego. I tyle. Na granacikach się nie skupiałem. Wyszły tutaj bardzo malutkie, więc ich po prostu nie wybierałem. Z tym materiałem będę sobie ćwiczył na tym szlifowanie. Chcę zobaczyć, jak mi to pójdzie, ale to zobaczycie już może w kolejnym filmie. No dobra. Przełączę tylko kamerkę i dokończę Wam, co się dalej będzie działo. No więc szykuje się duża wyprawa. Ma to być wyprawa typowo jakby poszukiwawcza, bo prawdopodobnie 4 dni w terenie na centralnych Kaszubach. Mam tam kilka miejsc, które chcę sprawdzić, małych, fajnych potoczków. No i zobaczymy, jaki będzie efekt tego sprawdzania. Co wyjdzie, nie mam pojęcia. Wiem, że na pewno występują tam granaciki, jakieś takie kwarcyki i wszystkie inne takie kamyczki. Ale ciekawi mnie, czy występuje tam złoto. I będziemy w takim dużym wąwozie polodowcowym. Także myślę, że coś się tam ciekawego znajdzie. Do zobaczenia. Jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo jeszcze dużo, dużo się będzie działo. Także do następnego i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.